Sport to zdrowie, przekonywali uczniowie Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Bełchatowie. Uczniowie 10 szkół podstawowych wzięli udział w konkurencjach i zabawach sportowych przygotowanych przez nauczycieli i trenerów Akademii GKS-u Bełchatów. Areną zmagań była hala widowiskowo-sportowa KWB Bełchatów.
To dla nas pierwsze takie duże wydarzenie, na którym promujemy naszą szkołę, która została otwarta 1 września 2023 roku. Chcemy z każdym rokiem się rozrastać również o inne dyscypliny sportu. Przede wszystkim kultura fizyczna i sport, wszelka aktywność fizyczna wśród dzieci i młodzieży to jest coś, co bezspornie w dzisiejszych czasach musimy promować. Właśnie poprzez Szkołę Mistrzostwa Sportowego chcemy tą ideę jak najbardziej, jak najszerzej pokazywać. Ważna jest również edukacja i poziom edukacji, który myślę, że po pierwszym semestrze funkcjonowania naszej szkoły jest bardzo wysoki. Pokazaliśmy te liczby również na naszych kanałach, na naszych stronach, jak wyglądają te liczby, jeśli chodzi o średnie wyniki w nauce, frekwencję. Wygląda to bardzo dobrze, w związku z tym zachęcamy wszystkich do uczestnictwa w projekcie. Mam nadzieję, że już na przyszły rok nasza szkoła będzie o wiele większa. Właśnie po to taka impreza jak dzisiaj, ale przed nami również kolejne dni otwarte, gdzie będziemy zachęcać uczniów z innych roczników, bo dziś mieliśmy uczniów z bełchatowskich i okolicznych szkół z trzecich klas, natomiast na kolejnych imprezach będziemy mieli inne roczniki, inne klasy i tutaj już dzisiaj chciałbym zaprosić na te kolejne wydarzenia.
W wydarzeniu wzięli udział piłkarze GKS-u Bełchatów, natomiast uczestników Dnia Sportu do walki o jak najlepsze wyniki zagrzewał sam mamut, czyli maskotka GKS-u. Najlepsi otrzymali nagrody.